Jeb w twarz. No i to było tyle.
You're not leaving me!
I'll catch you up! Perro inglés!
Ucieknij ze strefy. Bomba dymna. Ubij. Okej. Szóstka i F. Czyli mamy ucieczkę. Okej, uciekamy. Wow, wow. Opuść ten obszar i ukryj się. Kurde. Co za typy. Może górą. Dawaj, dawaj. Szybko, szybko. Uciekamy z tej strefy. Dawaj, dawaj. Niebieskie punkty na mapie to chyba kryjówki. Z tego co się już orientuję. Okej, chowamy się. W tych krzakach. Nie ma mnie tu. Misja ukończona, wspomnienie pierwsze. Powal kieszonkowca, ubij. Aha, miałem powalić, ja go zabiłem. No i oczywiście mamy opcjonalne cele. Mamy pełną synchronizację, możemy oczywiście powtarzać misję, jeśli nam się nie uda zdobyć za pierwszym razem dziewięćdziesiąt procent. Dobra, misja zakończona, kontynuujemy. Ja nie będę powtarzał, żeby mieć sto procent. Punkty widokowe. Aha, mamy tu wszystkie, wszystkie rzeczy, jakie możemy zrobić w Hawanie. Ale mam nos rozwalony. Dobra, wiecie co? O, ocalimy sobie piratów. To jest chyba jakiś quest poboczny. Mam zamiar sobie jeszcze trochę pograć. Okej, szybko, bo tutaj... Ale kurde. Weź... A, dobra, ogarnę zaraz. Muszę ogarnąć jeszcze system walki. Kontra.
Ale nie chciałem nim rzucać. Nice. Ładnie. Wyzwanie Abstergo.
Captain Kenway, just in time. I'll see you back aboard.
Zabij trzech przeciwników w jednej serii.
Una muerte reciente.
Przytrzymaj. Strona z wyzwaniami. Dobra. Zdobądźmy trochę pieniążków. Oczywiście teraz sobie pobiegamy po Hawanie. Naciśnij Q, by wybrać, użyj. A to nie jest tak, że tutaj? Pięść. Pięść pod jedynką, miecze pod trójką. Dobra. Zbierzemy sobie skarb. Mam zamiar teraz sobie trochę po tej Hawanie pobiegać, pozwiedzać. Niesynchronizowany punkt. Idziemy tam. Oczywiście ja to, to co teraz nagrywam, to podzielę na ileś tam odcinków. Zobaczę jeszcze. Okej, musimy wejść tam na górę. Doskoczy? Nie doskoczył. Nie wiem, czy bazę danych wam odpalać. Może jak coś będzie, to wam odpalę. Dobra, wchodzimy na górę. A właściwie na katedrę. Jak to było opisane. Odkryjemy sobie kawałek mapy. Proszę, jak to ładnie wygląda. Oczywiście postaram się zrobić wszystko tutaj w Hawanie, co tylko można. I potem dopiero zadania główne. Nie spodziewajcie się w mojej serii tylko i wyłącznie zadań
No te puedes imaginar cuánto cuestan los
głównych. Będę robił wszystko, co się da.
Muy, muy...
Tu jest sklep z bronią. Co to jest ta mapa? Wyzwanie ukończone. O właśnie, co to jest? Interakcja. Jakiś kostek. Mapy skarbów. Znajdujesz przy ciałach odkrywców. Mapy prowadzą cię w konkretne miejsca. Zacznij tam kopać. A może znajdziesz pieniądze lub schematy dzięki swój okręt. Użyj lub naciśnij dziewięć, aby wybrać mapy. Okej. Wow. Mapy skarbów. Nagroda, schemat, galion Królowej Anny. I tu jest skarb. Okej. Dobra. To się może przydać w przyszłości. O co chodzi tu z tą piosenką? O, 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 coś tam widzę. W powietrzu.
Tu jest. Goń i łap zapisy nutowe, aby nauczyć swojej załogi. A, czyli jak były w trójce T. O Boże, co tam było? Już nie pamiętam. No łap to, bo zniknie. Okej, nauczyłem się szanty. Okej, zabiłem sobie go, znaczy ogłuszyłem gościa. Co my tu jeszcze mamy? Widzę skarb. Oczywiście mamy strażników, którzy bronią dachów. Wybrzeża. Dobra, nieważne. Fajnie otwiera te skrzynki. No chodź. Zabiję cię od tyłu, koleś. Okej. Mamy kolejny punkt widokowy. Nie, ale naprawdę, grafika na wysokim poziomie. Duże pochwały dla Ubisoftu. Póki co gra mi się przyjemnie. Więc gra oczywiście na plus. No i synchronizacja. W ogóle to otoczenie, kolorystyka, motyw tych wysp. To mi się podoba. Zupełnie odre- zupełne odrealnienie się od tych wielkich miast, jakie były w Brotherhoodzie, w Revelations. Co to jest tutaj ta czaszka? Jakieś zadanie? A to z drugiej strony jest.
Singular. ¿Estará mal de la cabeza?
Gdzie gadają chyba tutaj po hiszpańsku. A, chyba zlecenia zabójstw, bo po gołębniku to stwierdzam. Zaraz zobaczymy. Zlecenia zabójstw, nigdy więcej podatków. Nagroda tysiąc R, unikaj walki. A, to jest te dodatkowe. Przyjmij. Skorumpowany oficer okrada kupców z bogatej dzielnicy Hawany, a zdobytymi pieniędzmi finansuje działania templariuszy. No i trzeba gościa załatwić. Staram się unikać walki, czyli taka misja po cichu. Cel do zabicia. Okej. Znacznik i jedziemy. Dotrzyj w miejsce położenia celu. To jest... Ten kwadracik to jest chyba... A nie, to jest cel, który muszę teraz wykonać. V. Czyli tu gdzieś jest, ale... Tam gdzieś koleś jest, tylko muszę wejść od góry, bo tędy mnie... Bo chcę unikać walki. Tak bym mógł ich zdjąć teraz. Okej, gdzie jesteś? O, jest.
Kurde. Ktoś mnie zobaczy. Koleś jest tutaj, bo jest na złoto.
¡Alto! ¡No corras, que es peor!
Dobra, nara. Hmm. Jakby to tu zrobić?
¡Alto! Quiero hablar contigo. No te muevas. Creo que puedo darle.
Ktoś mnie widział? O Boże, co, co on zrobił? No i zwaliłem to. Dobra, zabijmy go. No chodź. Kontra. I następny. Możemy oczywiście... O kurde. No i mnie zabili. Ja. Koleś mi wywalił z pistoletu. No kurde, tego się nie spodziewałem. Pierwszy dead. No nieźle. Hawana. No trochę jest do zrobienia w Hawanie. Tu jest skarb. Koleś mi z pistoletu wywalił, widzieliście? Dobra. Weźmy sobie skarb. No nic, no to jeszcze raz. Nie będę się poddawał. Cel dodatkowy, unikaj walki, no nie wiem. Mi tam jakoś szczególnie nie zależy na tej pełnej synchronizacji, ale... Chciałem tu skoczyć do tego siana, czy co to jest? A nie, nie mo... O właśnie, i robi mi coś takiego. Okej. Dobra, widzieli mnie.
¡Es mío! ¡No escapará! ¡Rápido! ¡Se está escapando!
Kurde. Ustrzelił we mnie. Kontra. Kurde. Dobra, go się tak łatwo nie zabije, widzę. Kurde. Czemu ja tak dostaję? Aha, E to jest kontratak. No i tak możemy też dobijać pozostałych.
Ładnie. Tylko nie wiem, czemu mi czasami takich rzuca, bo ja bym wolał ich bić. O, wybieramy sobie następny cel i Edward dobija. Dobra, gdzie jesteś, typie? Ładnie. Dobra, nie udało się uniknąć walki, no ale trudno. To nie mój styl. Ja wolę się bić. Dobra, co tu jeszcze sobie zrobimy? Kolejne zlecenie. Punkt widokowy. Weźmy szybką podróż. Skoro mogę. I na dół. Jep. Okej, idziemy po kolejne zleconko. Ten sam gołębnik. Nieudana ucieczka. Z fortu zbiegł brutalny przestępca, który teraz zmierza przy pierwszej okazji wymknąć się z Hawany. Znajdź go i zabij. Nie mamy żadnych dodatkowych celi. Czyli za same zabójstwo mamy tysiąc R. Nie wiem, jak, nie wiem dokładnie, jak nazywa się ta waluta, możecie mi napisać. Okej. Pokazuje mam, nam nasz cel. To więc ruszamy. Fajnie nawet tutaj strażnice wyglądają.
Loco como una cabra. El caballero.
Oczywiście tu jest strzeżone, więc sobie to obejdę.
¿Dónde están tus amigos?
Gdzie jest mój cel?
¡Entrégame al asesino! ¡Para! Tengo una pregunta para ti.
Tam jest. Widziałem gościa.
¡Lo tengo justo en la mira!
Dawaj, dawaj, biegnij. Nikt mnie nie doścignie, zabiję gnoja. Ładnie. A to nie było jakieś trudne. No chodźcie, panowie. O, kolejne wyzwanie. No dawaj. Kurde. Ładnie. Dobra, jak już jednego skontrowałem, to... Dobra. Chyba go dobiję na tym stanie zdrowia. No muszę uważać, bo czasami to jest naprawdę niebezpiecznie. Manuskrypt, fragment, szybka podróż. Dobra, może tutaj pójdźmy do tego manuskryptu.
Dostaniemy pieniądze za to. Tyle, że jest oczywiście strzeżony. Muszę jeszcze ogarnąć tą walkę. Bo, bo ogarnąłem, że E kontrujemy, lewym dobijamy, dwa razy E to jest, tak jak nam gra ostatnio mówiła, yy, powalenie. Dobra, szybko.
¡Ya está bien, detente! ¡Te sacaré las tripas!
Dobra, zabiłem gości. Chyba mnie widzieli. No właśnie. O, przy okazji uwolnimy piratów.
Not hoisting off anywhere with you, Catamite.
Baza danych nam się uwolniła. Wow, nice. Okej, uwalniamy tego pirata. W końcu są naszymi przyjaciółmi.
Thanks. Kenway, isn't it? I'm with you.
Tak, to ja. Hm. Boże, już mam kasy, ogarnijcie. Ale właśnie to jest plus robienia takich rzeczy. Proszę, ale duża ta Hawana. Jest. Tu jest misja główna. A mój cukier. Tu jeszcze możemy zdobyć pieniądze średnio. Mogę gdzieś się tepnąć. Tutaj. Bo wokół jest parę rzeczy. Okej. piętnaście fragmentów Animusa. Dobra, czyli tak. Kolejny manuskrypt. Mam nadzieję, że nie będzie was zanudzało to, że zbieram te wszystkie tutaj poboczne rzeczy. No ale chciałbym przejść grę no możliwie jak najwięcej, bo nie wiem, czy na sto procent przejdę. Gdzie jest ten manuskrypt? Dobra, dobra, już schodzę. Dobra. Bez walki się nie obędzie. Ej. No właśnie, kontratak, ty koleś. Fajnie wygląda walka tymi dwoma kordelasami. Tego powaliłem. Zabijemy sobie tego. I teraz ciebie. No i oczywiście slow motion, jak zabijamy ostatniego z przeciwników. Trzy z siedmiu sekretów. A co to za drzwi? Aha. Miejsce, gdzie mogę się schować.
Dobra, co my tu jeszcze mamy? Oczywiście skrzyneczki. Pójdę sobie po nie. Póki co gra się fajnie, nie powiem. Dobra, jakiś koleś mnie goni. Tu jest skarb. A najpierw sobie z nim zawalczymy. Zabij go. Okej. To tyle. Zajebiście wygląda walka dwoma broniami. Nara.
¡No te dejaremos escapar!
Nie zabiłem.
¡Mirad! ¡Tras él!
No chodź. O, mamy nawet... Widać, że skontrowaliśmy, bo tak fajnie to wyglądało. Okej. Skąd wiem? Poczekajcie, które są odkryte, a które nie? O Jezu, nie chcę własnego. Aha, te, które są na... A te, co na czarno, to nie odkryte. Dobra. Sklepu nie chcę. O, tu jest, są kolejne szanty. Jak będziemy mieli naszą załogę, to będziemy mogli uczyć ich... Będziemy mogli ich uczyć nowych piosenek. Więc warto. Chciałbym, żeby znali wszystkie. Gra oczywiście płynnie chodzi. Nie ma co się dziwić. Nie ma jakichś wielkich wymagań. No cześć. Siema. Haha. Okej, gonimy. Mam cię, chodź tu. Okej.
¡Puedo abatirlo de un tiro!
O Jezu. Dobra, chodź. Bo ja przyjdę do ciebie. Lol.